O, coś cię rozłączyło. Halo, halo. Halo, halo.
Co się rozłączyło? Czemu się rozłączyło?
Nie, nie wiem, czemu się, się rozłączyło. Nie mam pojęcia.
A dalej mam rozmowę trwającą z tobą wcześniejszą.
No, no bo tylko... O kurde, w ogóle mi grę wywaliło.
Hm, mam dwie rozmowy z tobą.
Nie wiem. W ogóle to na kursie można zakończyć.
I na obu leci czas. <laughs>
No to nie wiem. O kurde, Heroes of the Storm mi się wyłączyło. Tak to jest, jak się minimalizuje podczas ekranu ładowania, to, to jest chyba jeden z takich bugów. Słuchajcie.
A ty, ty słyszysz moją grę?
Bo już tak miałem kiedyś. Nie.
Dziwne. E, dobra, to gdzie... Pokazuj, gdzie mamy iść.
No ja, mnie jeszcze nie ma w grze, bo mi się ładuje.
A przeporuszasz.
No bo bot za mnie gra. To jest fajne właśnie, że, że jak jest A F K, to bot za kogoś gra.
A, tak? To tu, tu, to jest tak. I wchodzi w tobą w ściany. Tu nie ma las hitowania, nie?
Eee, chyba jest.
Minionów.
Ale tu za doświadczenie chyba mi się wydaje. Chociaż nie, nie jestem pewien, szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że nie zginąłem zbyt wiele razy.
Nie zginąłeś jeszcze w ogóle, bo się wycofał z walki.
Całe szczęście o, ty o tyle, o ile na niskich levelach e, bot mi kupuje to samo, e, co ja kupuję, bo to pamiętam, bo już mnie raz wywaliło. Ale później z tego, co kojarzę, to chyba mi jakieś inne skille.
Jesteś już, bo przejęli obie świątynie, bo nie mam jakich sam, a bot za bardzo.
No właśnie już ten. Już, już mi się włącza. Mam wyprzedzanie serwera. To już zaraz powinien być. Już jestem w grze.
Ich jest trójka.
Kurde. No.
O, mam life seala wreszcie.
Mama mi się kończy.
No już nie mam.
O, już tu wieżę rozwalili.
No, no to fest nawala. Jest studnia? A, już zebrał mi bot studnię. Many mi brakuje. Dobra, trzeba trochę wyzerować te miniony. A, jeszcze mam niski level.
No gra mi się zacięła. No dobra, jest. Nie ma, jest, jest, dobra.
Dobra, pójdę przejąć.
Jak się sygnalizuje, że nie ma wrogów?
E, tu się chyba nie sygnalizuje tego. Możesz S S napisać. Nie wiem, aż tyle ten, aż tyle nie grałem, żeby to ogarniać. Sobie manę muszę podnieść. Trzeba iść na mina, chyba im pomóc.
Wyruszam.
O, tamta postać nie ma many chyba w ogóle. Może ma tylko cooldown. Nie, nie wiem w sumie jak działa.
Sprytny plan.
Świątynię. Dobra, trzeba iść na dół.
Droga prowadzi tędy.
Jeju, słyszę twoją grę. <laughs> Jednak.
Już ściszam. Kurde, nie mam jeszcze ulta.
No ja też jeszcze nie.
Ale napierdzielam tylko.
Bardzo ładnie.
Rozumiem.
Te strażnicy.
Co, już jest nasze?
No, ale tu musimy utrzymać, aż wystrzela wszystkie pociski.
Aha.
Najważniejsze jest te ostatnie pięć, bo one chyba najwięcej zadają.
Nawet nie najgorzej.
Nie, w sumie tyle samo.
Świątynna magia będzie drzemać, dopóki nie zdecyduje inaczej.
Dobra, trzeba iść na mida. Bo puszują.
Tak, rozumiem.
Ale ładnie nam idzie gra. Chociaż nie. Nie, nie, nie puszułem tak bardzo, myślałem, że to będzie bohater jeszcze.
A górę?
To też możemy się. Możemy zrobić najemników? Nie wiem w sumie, jacy są ci najemnicy.
Jak sobie życzysz?
Ale chyba byśmy dali im radę. Są... A, to są ci najemnicy. To nie, to chyba tych byśmy nie zrobili, najwyżej tych na dole. No możemy spuszować sobie.
Tak, rozumiem.
Tylko że tutaj też się nie idzie z przodu, wie.
Mit, mit, mit chyba.
<laughs> Co jest?
No mit.
A. <laughs>
Kurde, znowu mi zlagowała gra.
Zdaje się, że jeden z bohaterów usłuchał mojej
Panie trwa.
Znowu mnie wywaliło.
rady.
Dobra, jestem.
Pewne posunięcie.
Znowu cię wywaliło?
Jaka szkoda.
Nie, już jestem.
Bohater powrócił. Morderca serca.
Szybko i cicho.
A, czy puszują nas na dole. Od razu widać, że gram z graczami na niższym levelu, <laughs> bo, bo jestem z tobą w party. Bo coś łatwo się gra. A są dwie świątynie, dobra, to ja, ja zostanę na tej dolnej w, takiej, w takim razie. Zmachaj. No. Czy oni chyba wszyscy poszli na górę? Wszyscy żywi przynajmniej.
To było naprawdę interesujące. Wybierz talent.
No shit, chyba padnę.
Port zburzony.
Droga prowadzi tędy.
No, mówi się trudno.
Chociaż? O, ten heal jednak jest fest dobry.
No.
Ajajaj. Mam tu dalej stać? To, czy to już wystrzela?
E, jeszcze ostatnie tych pięć pocisków.
Aha, dobra, widzę, widzę, widzę.
Ale wystarczy, że jedna osoba stoi w środku.
No, dobra.
Wyczerpała się moc moich świątyń.
Powinniśmy zająć ten obóz najemników.
E, tak, tak w ogóle to G się pinguje.
Więcej niż przypuszczałem.
I tutaj chyba w zależności na to, co klikniesz, to ten, to chyba co, co innego się wyświetla. Ojej, chyba sobie sam nie poradzę.
Idę już.
Ja sobie żyję. Mogę wracać do łowu.
Nie mam many.
Polowanie trwa. Jeszcze pod głową płonące piekła.
Wow, jak, jak się poleczył. Ła, ale poleczył.
Wróg zabity.
Nie, nie niszcz, ja się muszę poleczyć na tym murze. Boże, Boniek, człowiek.
Do góry.
Lifesteal jest też z budowli, to ciekawe. Ja, ja lubię niszczyć te mury, żeby się poleczyć po prostu.
No. Kradzież życia budowli.
No.
Ojej.
Ult. Ale ich prze, przerzedziliśmy.
Szybko i cicho.
A w końcu są... Już wtedy były dwa levele, a teraz są trzy levele różnicy.
To by było na tyle. To mi się przyda.
No.
To jest sporo. A świątynia jest.
Idziemy?
No, ja, możemy chyba do, do same, utrzymania samej świątyni we dwójkę spokojnie sobie poradzimy, chyba że ktoś z nich by przyszedł jeszcze, nie?
Tędy.
O, trzeba uważać właśnie jak robi ten trójkąt, bo, bo wtedy odrzuca.
Mhm.
I możecie wypchnąć ze świątyni.
Ojej. Ojej, padnę.
Tak, rozumiem.
No, ja się jakoś uratowałem.
No wszyscy przyszli.
No, oj, many nie mam, Boże. <clears throat> Widziałem, że mam skilla z ucieczką, ale many nie miałem.
O! Tą drugą świątynię zdobyli.
Ale całe szczęście my, my też wystrzelaliśmy trochę już tą świątynię. No o! To, to nam trochę pomogło, nie? To, że myśmy ją trochę wystrzelali na początku. Bo mniej dostaliśmy. No ci niech tam idzie. Uciekaj, człowiek.
A pod V, V-ką masz wycofać się.
Dosyć czekania. Ruszajmy.
Nie mogę przejść przez bramę, to go uratowało. A jednak może mogą. Ale to było bez sensu.
Bo przeskoczył. On ze skilla przeskoczył tam.
Jakieś ostatnie słowa?
A.
Szybko i cicho.
Dobra, trzeba iść na najemników zrobić. Ale nie bossa, tylko tych mniejszych. Bo na bossa to chyba wszyscy byśmy musieli pójść.
Idę pomóc temu.
Spoko.
Tędy.
Też mam ulta, ale nie, no nie zdążyłem, bo mnie odrzuciło. Jak ja uwielbiam, jak ktoś mi kogoś wyrzuca prosto z, z miejsca, w którego rzucam ulta. Ja rzucam ulta później w puste miejsce. No spoko, no.
Bossa? Tego?
No. No w sumie może byśmy sobie i na dwóch poradzili. A nie, on za, za bardzo bije. Wtedy byśmy sobie we dwóch poradzili. Au. Czemu ja tam podszedłem?
Polowanie trwa.
A co daje boss? Expa? Coś jeszcze?
No nie, to... No...
A, to jest ten, że przyjdzie do tego, dobra.
No tutaj wszystkie potwory tak działają.
No.
Chyba praktycznie.
Strzelają w świątyni.
No my też.
A, no tak.
Że z dolnej, nie?
Mhm, widzę, widzę. Już.
Oni mają trochę mniej budynków już.
Jak sobie życzysz.
No to już idzie chyba to skończyć. Zaraz myślę.
Wyruszam.
O, bry.
O.
O.
No to dzięki bossowi chyba głównie się udało.
dziewiętnaście siedemnaście? To kto u nas tyle ginów miał? Aha, bo to nie, nie, nie zabójstwa, to level.
To levele.
No, no wiem już.
W zabójstwach jest dwadzieścia cztery do siedmiu dla nas. Trening? Czemu mi się ustawił trening? To tryb gry. Lol. Nie mogę.
O, mam prawie czwarty poziom już tego bohatera.
Nie, nie mogę zmienić trybu gry. Mam trening.
Bo może